Y, halo? Jo, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Minecraft Blowek, a w dzisiejszym odcinku ja wam tutaj pokażę, ja wam pokażę, bo ja tutaj mam serwer Minecraft. Y, jestem ja sobie, pokażę wam, to jestem ja, yo, Essa. Tutaj ja wam pokażę, ale najpierw musimy iść spać. Cornelią. O, o. Tu jest mój chów klatkowy, strasznie głośne są te kury, pewnie je słyszycie, chyba że... Chyba że... Nie pamiętam. Essa. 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 Ale aim. Ogólnie tutaj pod tym jest mój mob grinder, ja go wam pokażę, bo ja, ja go wam pokażę, bo, bo wy nie widzieliście, to ja wam pokażę. Tu jest mój mob grinder. Jupi! Dalej wam mogę pokazać. Tu są moje tutaj, tutaj moje to. I to jest tabliczka przejście do domu Dawida i kopalnia, bo tu jest kopalnia i tu jest przejście do domu Dawida, ale też jest nieskończone źródełko lawy z miejscem na wylanie lawy. Dobra, i tu jest farma, on ma większą farmę niż ja mam farmę. Ej, zabijmy go. Ej, uciekł. Ej, uciekł. No dobra. To jest farma krów. O, wrócił. Essa! Tu są owce i krowy. Tutaj jest dom i tu jest pies. Drugi pies ogółem. Tu jest woda. Tam jest kuźnia. Tu mamy zakładnika, który ma dobry deal ogółem. Ja wam pokażę mending tutaj. I jeszcze gdzieś Kuba mieszka, ale ja nie wiem, gdzie on mieszka. Eee, w sensie nie Kuba, Kuba, tylko Kuba, mój kolega Kuba. Eee, ale ja nie wiem, gdzie on mieszka. I Jeremi gdzieś mieszka, ale ja nie wiem, gdzie on mieszka. A jak się dowiem, to wam pokażę, ale ja nie wiem, gdzie to jest. No, a tutaj jest dziura. No nie mam co wam pokazać, bo tutaj tu tak się nic nie dzieje. Tu się życie kołem toczy ogółem i tutaj tak się dzieje. Nawet dziury nie mam. Dziura reference, dziury nie mam. Ktoś do mnie pisze. No, słyszycie to? Nara.